Witam Państwa 26 sierpnia i zapraszam na program Ekovision TV. Dzień Niepodległości Ukrainy jest obchodzony w Opolu od kilku lat. To nie tylko okazja dla Ukraińców, by świętowali uchwalenie Deklaracji Niepodległości, ale też dla Opolan, by lepiej poznać historię, kulturę i kuchnię naszych sąsiadów.
Obchody Dnia Niepodległości Ukrainy w Opolu upłynęły pod znakiem wielu imprez kulturalnych i działań artystycznych. Mieszkańcy miasta oraz goście mogli uczestniczyć w warsztatach wyplatania wianków czy też wykonywania siatek maskujących dla snajperów. Nie zabrakło animacji dla dzieci, a chętni mogli też skorzystać z kursu nauki języka polskiego. W tym roku to już 33. raz Ukraina obchodzi swój Dzień Niepodległości.
Muzeum Śląska Opolskiego powiększyło kolekcję obrazów Jana Cybisa o dwa dzieła. Obraz Kwiaty jest już dostępny dla odwiedzających galerię przy ulicy Ozimskiej 10 w Opolu.
Zakupiliśmy dwa obrazy Jana Cybisa i jeden z nich chcieliśmy dzisiaj Państwu zaprezentować. Jest to obraz Kwiaty. Jan Cybis to jeden z najważniejszych artystów polskiego koloryzmu. Dla nas szczególnie ważny, bo wywodzi się z województwa opolskiego. Urodził się tutaj pod koniec XIX wieku we wsi Wróblin koło Głogówka i stąd wiele lat temu muzealnicy zaproponowali, aby właśnie ten artysta miał swoje stałe miejsce w przestrzeniach muzealnych Muzeum Śląska Opolskiego. Obecnie kolekcja obrazów Jana Cybisa liczy ponad już 90 obrazów. Do tej pory mieliśmy 90, a dzięki tym zakupom pozyskaliśmy dwa kolejne.
W tym przypadku udało się pozyskać też pieniądze z ministerstwa. Na dwa wnioski, na pięć wniosków złożonych do ministerstwa, dwa otrzymały dofinansowanie i właśnie ten wniosek kwotą 188 tysięcy, do czego oczywiście województwo opolskie za każdym razem daje wkład własny. Poza dotacjami celowymi i podmiotowymi staramy się właśnie wspierać działania Muzeum Śląska Opolskiego. Nam się w ogóle ogólnie marzy w województwie opolskim, aby objąć właśnie takim funduszem, kiedyś istniał Fundusz Opolskiej Zachęty, aby wspierać właśnie lokalnych artystów, którzy też bardzo często są znani, ale i promować ich poprzez ich twórczość właśnie w murach Muzeum Śląska Opolskiego, które jest do tego celu i stworzone i ma swoją misję.
W Dobrej zakończył się organizowany przez Związek Polskich Artystów Plastyków Polska Sztuka Użytkowa 24. Międzynarodowy Plener Malarski.
Praca była inspirowana przyrodą, tutaj piękną, otaczającą nasz ośrodek w Dobrej. Zrobiona jest z brązu metodą odlewu na granicie, z zieloną patyną, także po prostu starałem się uwiecznić piękno okolicy.
Na tym plenerze postanowiłam kontynuować swój cykl malarski, który rozpoczęłam w styczniu. Jest to taki zwierzęcy cykl malarski, nazywa się Arka i ta arka jakby składa się z dwóch części. Ta arka jest egzotyczna, czyli papuga, i arka taka nasza polska, leśna, czyli leśniczówka.
Podczas tegorocznego pleneru zainspirowało mnie światło księżyca i wykonałam serię obrazów właśnie nokturnów, bo takie właśnie bardziej realistyczne, już w późniejszej fazie już takie bardziej idące w kierunku abstrakcji. Więc w tych obrazach jest właśnie sporo, sporo niebieskości, fioletów, no i dominują tym razem ciemne barwy.
W Bibliotece Wojewódzkiej w Opolu odbyło się spotkanie miłośników japońskiej popkultury. Piknik mangowy.
To nie jest nasze pierwsze spotkanie z mango w Opolu, ale pierwszy raz mamy tak zwany piknik mangowy w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej, a bardziej na jego błoniach. Mamy swoje ulubione postaci, ja na przykład mam smoczą pokojówkę i bardzo lubię tą postać, dlatego postanowiłam się w nią przebrać. Każdy, kto chce, może sobie kupić, może sobie uszyć, może sobie nawet po prostu poszukać stroju i zrobić taki. To jest naprawdę kto chce. To jest takie spotkanie integracyjne, żebyśmy wszyscy mogli się spotkać, porozmawiać o swoich zainteresowaniach, zjeść coś dobrego i spędzić miło czas.
Po raz pierwszy grupa młodzieży, osoby, które są zafascynowane mangą, popkulturą japońską, chcieli spędzić te ostatnie dni wakacji w naszej bibliotece, na błoniach naszego wspaniałego ogrodu. Młodzież się spotyka, rozmawiają ze sobą, wymieniają swoje spostrzeżenia, ale również z tego, co zauważyłam, przygotowują się do gry gier planszowych, jak również będzie jakiś taki luźny konkurs anime. W naszej bibliotece można wypożyczyć książki, mangi, które są i czekają na miłośników tego rodzaju literatury, ale również tych, którzy są zafascynowani albo chcą spróbować, jak wygląda i jak można skorzystać z takiej mangi. A pamiętajmy, że manga to jest nic innego jak komiks rysunkowy.
Festiwal Opolskich Smaków to wydarzenie łączące jedzenie ze znakomitą muzyką. W miniony weekend Opolanie mieli okazję do degustacji zarówno dań tradycyjnych, jak i egzotycznych.
Jak co roku, festiwal był okazją do zapoznania się z produktami regionalnymi, a także z możliwością spróbowania pyszności z wielu zakątków świata. Szefowie restauracji należących do szlaku kulinarnego Opolski Bifyj zaprezentowali swoje sztandarowe dania. Nie zabrakło aromatycznych potraw z Japonii, Gruzji i Libii. Festiwalowi towarzyszyła też muzyka, która przez 3 dni gościła na placu Kopernika.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam na dalszą część programu i życzę miłego wieczoru.
Ukraina u bram Kurska. Co dalej z tą ofensywą? Ukraina oficjalnie deklaruje, że nie zamierza okupować obwodu kurskiego, a tylko robi Rosji to, czego od niej zaznała. I też nie wszystko, bo respektuje prawo humanitarne i nie zabija cywilów celowo. W wyniku ukraińskiego ataku pod kontrolą Ukrainy znalazło się co najmniej 1000 km terytorium Rosji. Zamiast beznadziejnie atakować umocnione i najlepiej obsadzone odcinki frontu w Donbasie, Ukraińcy uderzyli tam, gdzie przeciwnik był najsłabszy i najmniej się ich spodziewał. Dorzucili do tego tajne planowanie, koncentrację przeważających sił, szybkość manewru i siłę ognia, wsparcie z powietrza, wykorzystanie zaskoczenia dla efektu psychologicznego. Rosjanom musieli zgotować istny szok i przerażenie, bo kilka tysięcy rosyjskich pograniczników i żołnierzy wolało się poddać niż walczyć. Ukraińcy starannie przygotowali też front walki informacyjnej i propagandowej. Filmowali strącanie rosyjskich flag, pomników Lenina, tablice miejscowości z naklejonymi symbolami Ukrainy, wywiady z babuszkami witającymi ukraińskich żołnierzy i relacje influencerów z rosyjskich restauracji w zajętych miasteczkach. Urządzali też wycieczki objazdowe dla zachodnich mediów. Ale to nie kino, lecz wojna z ofiarami po obu stronach, stratami w sprzęcie, przesiedleniami i uciekinierami. W warstwie dyplomatycznej ta zmiana jest jeszcze bardziej czytelna. Nikt głośnie i oficjalnie nie zarzuca Ukrainie działania wbrew zachodnim wytycznym, nikt, nawet Niemcy, nie zarzuca przekroczenia granic obrony. Po ponad 2 tygodniach sukcesów wojska ukraińskie stoją jednak przed pytaniem, co dalej? Czy ten sukces militarny będzie istotnym argumentem negocjacyjnym, czy też będzie to rodzaj pyrrhusowego zwycięstwa? Kreml traktuje kurskie włamanie nie jak kluczową bitwę, lecz jako wewnętrzną operację pacyfikacyjną.
Nie ma też sygnałów, że to koniec rządów Putina. A może niech Ukraińcy zrobią na tym terenie referendum. Zobaczymy. Dziękuję.
Dr Robert Pełka, ortopeda, członek zarządu, współwłaściciel, no i kierownik nowej kliniki ortopedycznej Silesia w Opolu. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Za kilka tygodni, na początku października, minie rok, jak klinika rozpoczęła swoją działalność w opolskim systemie ochrony zdrowia. Czy był to strzał w dziesiątkę?
Byliśmy pełni obaw ze wspólnikami i partnerami medycznymi, czy uda się nam otworzyć to wielkie dzieło, jakim jest Klinika Silesia w Opolu na Biasa, ale wydaje mi się, że tak, że to był strzał w dziesiątkę.
Tak, pańska działalność ortopedyczna, tak to określę, jest znacznie dłuższa, bo ja pamiętam, że rozpoczął pan na Licealnej, potem była Oleska, łącznie z Głuchołazami, ze szpitalem MSWiA i teraz dzieło, które zwieńczyło pańską działalność.
To prawda, zaczęliśmy w 2006 roku jako zupełnie nowa jednostka na rynku usług medycznych w Opolu. Później w 2007, kilka miesięcy po otwarciu naszego ambulatorium na ulicy Licealnej, rozpoczęliśmy działalność w budynku szpitala MSWiA w Głuchołazach, niezwykle udaną, która trwała nieprzerwanie do 2023 roku. W międzyczasie zmieniliśmy siedzibę, bo pewna formuła się wyczerpała, a że prowizorki są najtrwalsze, to wytrzymaliśmy do 2014 roku na Licealnej, na niespełna 70 metrach kwadratowych. W 2014 otworzyliśmy Oleską, gdzie już mieliśmy do dyspozycji 600 metrów kwadratowych i to ambulatorium już było rzeczywiście z prawdziwego zdarzenia.
I dodajmy, że ta nowa klinika Silesia powstała w budynku, w którym przez wiele lat mieściła się spółdzielnia pracy Zodim, producent okryć damskich, dziecięcych, sukieneczki, bluzeczki, szum maszyn, a dziś cisza i gabinety lekarskie i nowoczesna aparatura. Uwagę zwraca ten rezonans magnetyczny, podobno jedyny jak na razie w Polsce.
Tak, to prawda. Troszkę nam pomógł COVID. Mówię to z przekąsem, bo spółdzielnia nie wytrzymała tych wszystkich zmian, które dokonały się w pierwszych miesiącach trwania pandemii. No i udało nam się przejąć ten budynek, przeobrazić go, rozbudować, bo on był trochę mniejszy i dostosować do potrzeb.
Powstała klinika, w której właściwie zmieściliśmy wszystkie nasze działa, nawet się rozwinęliśmy, czyli przenieśliśmy Głuchołazy, mamy ogromny sentyment do tego miejsca, niemniej wydaje się, że pozwala nam ta klinika na Biasa rozwinąć skrzydła.
To jaki jest stan posiadania kliniki?
W tej chwili posiadamy wielospecjalistyczne ambulatorium. Jakby naszym głównym filarem działania jest oczywiście ortopedia i traumatologia narządu ruchu. Mamy duży dział diagnostyczny, pierwszy rezonans dynamiczny w Polsce, który przenieśliśmy z Głuchołaz po kilku latach, pozwalający na badania czynnościowe i badania również w pozycji stojącej. Dodatkowo wzbogaciliśmy się o rezonans już taki stacjonarny, wysokopolowy, który daje możliwości obrazowania chrząstki, czyli ma pewne funkcje zwane kartigramem, które pozwalają na ocenę chrząstki. W ortopedii jest to niezwykle przydatne, bo możemy ją mapować, czyli określać, w której części stawu struktura jest najsłabsza.
Jest część szpitalna, część rehabilitacyjna. Ideą współczesnego leczenia jest kompleksowa opieka nad pacjentem, uwzględniająca nowoczesną diagnostykę, terapię, rehabilitację oraz gromadzenie i analiza danych. Sprawdza się ta kompleksowa opieka nad pacjentem?
Tak, pomogło nam przeniesienie wszystkich naszych usług do jednego budynku. Stworzyliśmy zresztą na samym początku jakby formułowania idei nowej kliniki pewien model działania, który wdrażamy w życie. Nazwaliśmy go roboczo Joint Preservation Center. Chodzi o stworzenie kompleksowej opieki od fazy preselekcji, diagnostyki, terapii, poprzez w pełni rozumianą fizjoterapię i feedbacku, czyli zbierania danych. I na to wszystko pozwala nam ta struktura, którą stworzyliśmy.
Czyli pacjent w pańskim gabinecie udaje się do gabinetu rentgenowskiego, robi zdjęcie i nim wróci do pana, to pan już na ekranie monitora wie, co jest grane.
Tak, to umożliwiają nowoczesne systemy informatyczne.
Ile zabiegów miesięcznie wykonuje się w klinice?
W tej chwili do końca lipca przeprowadziliśmy około 1100 zabiegów, czyli ta ilość nam wzrosła niewątpliwie w porównaniu z naszymi możliwościami w Głuchołazach. Czyli tamte możliwości rzeczywiście się wyczerpały, natomiast tutaj mamy dwie nowoczesne sale operacyjne, które pozwalają na prowadzenie zabiegów jednocześnie. Stąd ten wzrost uważam, że jest bardzo duży.
Na zakończenie pierwszej części, panie doktorze, pytanie, dlaczego pan, przepraszam za określenie, porwał się na taką inwestycję? Bo jest pan uznanym specjalistą w zakresie kolana, łokcia, jest pan zresztą prezesem Polskiego Towarzystwa Barku i Łokcia. Czy chciał pan pozostawić wraz z kolegami coś po sobie?
Czy też widział pan ogromną potrzebę, bo wystarczy rozejrzeć się wkoło na ulicy, ile ludzi chodzi z laseczkami. To nie tylko myślę o młodych, ale i o starszych, ale nawet i młodzi mają problemy.
Myślę, że tak. Trochę te wszystkie powodem były te wszystkie sytuacje, o których Pan mówi. Potrzeba stworzenia nowego ośrodka, potrzeba stworzenia nowej jakości medycznej. Bo doskonale wiemy, że nie zawsze ta jakość odpowiada nawet personelowi medycznemu. Oczywiście wdrożenie nowych technologii, bo nie ukrywam, że wiele lat temu prywatna służba zdrowia wprowadziła trochę inne standardy i to wszystko świetnie przełożyło się również na publiczną służbę zdrowia. W związku z tym uważam, że no, było w tym trochę szaleństwa, było w tym trochę ryzykanctwa. Gdybym miał te lata, które mam teraz, te kilkanaście lat temu, nie wiem, czy bym się na to porwał, ale udało się. Jestem z tego i zadowolony, i bardzo dumny.
No więc wypada się tylko cieszyć. Nie jeden bark, <laughs> nie jedno biodro się cieszy, że wreszcie będzie ulga. Jest tylko pewien problem w tym wszystkim, bo nie jedno biodro, nie jeden łokieć cieszy się, że wreszcie będzie ulga. Problem tylko w dostępie do tych bardzo nowoczesnych metod leczenia. Jestem ciekaw, czy w klinice Silesia dominują zabiegi na Narodowy Fundusz Zdrowia, że tak powiem, czy zabiegi komercyjne. Jak to będzie się miało w przyszłości, skoro dziś słyszymy o obniżeniu składki zdrowotnej? Czy w ten sposób nastąpi zmniejszenie dopływu pieniędzy, zmniejszenie kontraktów? O tym wszystkim porozmawiamy z naszym gościem jutro. Zapraszam więc na godzinę 18, a przypomnę, że naszym gościem jest dr Robert Pełka, ortopeda, kierownik kliniki Silesia w Opolu. A zatem bardzo dziękuję na razie i do jutra do 18.
Dziękuję.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Bohaterem dzisiejszego kalendarium jest świerszczyk. Nie mylić ze świerszczem za kominem. To jedyny w Polsce literacki magazyn dla dzieci. Tytuł wymyśliła w 1945 roku Ewa Szelburg-Zarembina, późniejsza inicjatorka budowy szpitala pomnika Centrum Zdrowia Dziecka. Na zdjęciach spotkanie małych Opolan ze Świerszczykiem w filii Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu. Te maluchy są dziś o 16 lat starsze, bo wydarzenie miało miejsce w kwietniu 2006 roku. Ciekawe, czy się rozpoznają.
Świerszczyk uczy, bawi, inspiruje, opowiada organizatorka wystawy. Za chwilę zobaczycie swoje prace nagrodzone przez redakcję, dodaje. Oto pracę Lucynki, która miała graficznie opisać hasło „Śmiech to zdrowie”. Otwarcie wystawy było doskonałą okazją do wymiany poglądów na temat treści tworzonych w nowoczesny sposób z myślą o czytelnikach urodzonych w XXI wieku. Oto bohaterowie Świerszczyka w wykonaniu uczniów ze szkoły numer 11. Technika i materiał dowolny. Jest i biedronka, i myszka, ale nam najbardziej spodobała się sowa, nocna mądralucha. W gablocie za szybą świerszczyki z lat 70. i 80. w specjalnych twardych oprawach, niczym średniowieczne relikwie. I co, chłopaki, jak wam się podoba ta gazetka, czytana zapewne przez wasze mamusie? Po minach widać, że chłopaki wolą komiksy. Świerszczyk zmusza do logicznego myślenia, stąd na wystawie kącik dla ciekawskich, czyli zagwozdki. Hasło wciąż aktualne. Kto ładnie zgadnie, tego nuda nie dopadnie. W tej dużej muszelce przybory, narzędzia niezbędne przy wykonaniu świerszczykowych zadań. W kolejnej gablocie kolejne postacie z dziecięcego magazynu. Pełne uznanie i podziw dla autorów tych prac, zdaje się mówić dyrektor biblioteki Elżbieta Kampa. Tak właśnie wyobrażają sobie bohaterów Świerszczyka uczniowie ze szkoły podstawowej nr 21 w Opolu. Są tu Jeż Nikoś, Pierniczkowy Ludzik, Wdzięczny Żuraw, Niecierpliwa Królowa, Kotek Mamrotek i wiele innych postaci. Na koniec specjalna rubryka Obieży Świerszcz, czyli opowiadania z różnych stron świata. Jest więc historia walentynki od rycerza, opowieść o zapominalskim pradziadku i przypomnienie, że 26 maja to Dzień Matki. Jeszcze tylko krótki wywiad i Świerszczyk pojawi się w telewizji. Właśnie go zobaczyliście.
Jeśli nie masz nic do powiedzenia, to przynajmniej słuchaj. Jeśli nie potrafisz słuchać, no to ja już nie mam nic do powiedzenia.